Dzisiaj motocykl wyjątkowy i dyskusyjny jednocześnie. Jedni bowiem uważają, że jest to najlepszy sprzęt na świecie, drudzy patrzą na niego nieco prześmiewczo i z takim ironicznym uśmiechem mówią, że to już nie jest motocykl. Najlepsze jest to, że i jedni, i drudzy mają nieco racji, bo pod względem komfortu on niemalże nie ma sobie równych. Natomiast trzeba też sobie powiedzieć, że on mocno odcina nas od otoczenia i od takich emocji, doznań, jakich na co dzień oczekiwalibyśmy od motocykla. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe Honda Goldwing tysiąc osiemset w swoim najnowszym wydaniu. Honda Goldwing to motocykl, o którym słyszał chyba każdy i bez wątpienia obok dużego G S A jest jedną z ikon motocykli turystycznych. Silnik, jaki tutaj znajdziemy, to bokser sześciocylindrowy o pojemności tysiąc osiemset trzydzieści trzy centymetry. Maksymalnie osiąga sto dwadzieścia sześć koni, a w zasadzie sto dwadzieścia sześć i pół konia, bo z taką dokładnością podaje to Honda, i sto siedemdziesiąt niutonometrów. Napęd oczywiście przenoszony jest wałem z wykorzystaniem automatycznej skrzyni biegów. Zanim jednak powiem coś o skrzyni, trzeba powiedzieć o tym, jak jeździ ten motocykl, ponieważ pod tym względem niejednego będzie potrafił zaskoczyć. Masa motocykla gotowego do jazdy w wersji ze skrzynią D C T to niemalże czterysta kilo, jednak moc, a szczególnie wielki moment obrotowy, naprawdę nieźle z tą masą dają sobie radę. Motocykl przy przyspieszaniu nie sprawia wrażenia ociężałego, szczególnie przy tych niższych prędkościach czy starcie ze świateł, bez problemu odstawiłby niejeden usportowiony sprzęt o pojemności sześćset czy osiemset centymetrów. Na trasie utrzymanie przelotowej rzędu sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu na godzinę z zachowaniem nadal sporego zapasu pod manetką, aby w każdej chwili sprawnie przyspieszyć, nie sprawia kompletnie żadnego kłopotu. Ta dynamika przy wysokich prędkościach jest naprawdę dużo lepsza niż w niejednym lżejszym motocyklu sportowo-turystycznym czy motocyklu adventure, który dysponuje mocą stu czy stu dwudziestu koni.
To, o czym muszę jeszcze wspomnieć, to dźwięk tego silnika. On jest naprawdę przyjemny, słychać, że jest to duża pojemność, natomiast to, co mi się nie podoba, to jego głośność, szczególnie gdy utrzymujemy jednostajną prędkość, powiedzmy sto dwadzieścia do stu czterdziestu kilometrów gdzieś na autostradzie. Dźwięk wydobywający się z silnika, z tego wydechu, jest dość głośny i dla niektórych może być to męczące. To, co nietypowego, ale dobrze znanego i lubianego przez użytkowników Hondy, to automatyczna skrzynia D C T. Skrzynia w tym wydaniu ma siedem biegów, biegi przepinają się szybko i niezwykle gładko. Niemalże nie zauważamy tego nawet podczas dynamicznego przyspieszania, a start ze świateł jest liniowy, nieprzerwany wysprzęglaniem, niemalże jak w skuterze z bezstopniową skrzynią biegów. Biegi możemy zmieniać też manualnie z wykorzystaniem przycisków na kierownicy. W tym trybie no, opóźnienie występuje, ale jest naprawdę niewielkie. Działanie skrzyni zmienia się wraz z trybem jazdy. Takich trybów mamy tutaj cztery. Zmieniamy je w czasie jazdy, trzeba jedynie odpuścić manetkę gazu. Zachowanie motocykla pomiędzy poszczególnymi ustawieniami jest zauważalne. Rain i Eco są nieco ospałe. Na trybie standardowym to opóźnienie w stosunku do ruchu manetki jest nieco mniejsze. Największą różnicę robi jednak ustawienie Sport, gdzie manetka gazu staje się naprawdę czuła. Motocykl przy odwinięciu wyraźnie próbuje wystrzelić do przodu, prostując przednie zawieszenie, a skrzynia nie przepina biegów za szybko i cały czas utrzymuje nieco wyższe obroty. Komfort jazdy, no co tu dużo mówić, jest to topowa półka, jeśli chodzi o motocykle, ale to można było przewidzieć już przed testem. Niemniej jednak Goldwing i tak zaskoczył mnie pozytywnie. Ja na co dzień użytkuję G S A dwanaście pięćdziesiąt, czyli też synonim komfortu. Niemniej jednak odczucie z jazdy Goldwingiem w dłuższą trasę sprawia, że jest to jakby jeszcze wyższa półka. Goldwing oczywiście aż tak dobrze no, nie poradzi sobie z wybieraniem większych nierówności, bo tutaj jakieś poprzeczne wyboje, jakieś większe nierówności asfaltu będą odczuwalne, choć nie będzie to jakiś mocny dyskomfort i nie dostajemy wtedy za każdym razem strzału w plecy. Jednak czuć, że motocykl w takich warunkach no, nie czuje się najlepiej, staje się wtedy zdecydowanie mniej stabilny i ciężko też nim się jest składać na takiej nawierzchni w szybkie zakręty. Gdy natomiast asfalt nie jest zły, motocykl przelatuje po nim niczym na pneumatycznym zawieszeniu. Tutaj właśnie jest takie pewne wrażenie, jakby motocykl był zawieszony na takiej poduszce powietrznej, jakbyśmy kierowali poduszkowiec. Niemniej jednak no, całkiem precyzyjny poduszkowiec, nad którym cały czas mamy dostateczną kontrolę. Ten komfort, to odcięcie nas od nawierzchni ma też swoje, powiedzmy, negatywne konsekwencje. Goldwing nie daje nam zbyt dużo informacji zwrotnej, nie będzie precyzyjnym sprzętem do jazdy po zakrętach, jednak do zastosowań turystycznych precyzja będzie wystarczająca.
Nie będzie zakrętów pokonywał z niesamowitą dynamiką. Tutaj motocykle Adventure będą miały nad nim zdecydowaną przewagę. Jednak to, co pozytywnie zaskakuje w kontekście prowadzenia, to jego łatwość. Nie pojedziemy nim więc bardzo szybko, natomiast ten gabaryt motocykla, duży rozstaw osi, duża masa, to rzeczy, których nie należy się obawiać, bo Goldwing wcale nie sprawia wrażenia, aby jazda nim nawet po wymagającej technicznej drodze wymagała jakiegoś dużego doświadczenia. Sama konstrukcja zawieszenia, szczególnie z przodu, także dość specyficzna. Mamy tutaj pchany wahacz, coś jak w B M W w G S-ie, no ale jest to jednak nieco inne rozwiązanie, autorsko wykonane przez Hondę. Poza zawieszeniem w kwestii komfortu równie istotna jest też sprawa ergonomii i pozycji na motocyklu. Tutaj trzeba przyznać, że również jest bardzo dobrze. Mamy wygodną kanapę, możliwość dokupienia w opcji także oparcia kierowcy. Kanapa pasażera jest jeszcze obszerniejsza, z dużym, wygodnym oparciem, a także niewielkimi, lecz przydatnymi podłokietnikami. Dodatkowo pasażer ma pod nogami sporej wielkości podesty, aby wygodnie oprzeć nogi. Podnóżki kierowcy także są dość duże i wykończone sporą ilością gumy, jednak w tego typu motocyklu widziałbym też składane podesty umieszczone z przodu, aby w długiej trasie móc nieco zmienić pozycję. Coś jak w B M W K tysiąc sześćset w wersji Grand America, tam poza zwykłymi podnóżkami były z przodu umieszczone podesty. No, w tego typu motocyklu na dłuższą trasę rozwiązanie naprawdę wygodne. Jeśli chodzi o wyposażenie modelu Tour, takiego jak nasza testówka, dostajemy tutaj no, wszystko, czego moglibyśmy potrzebować, a nawet chyba nieco więcej. Z elektroniki, tryby jazdy, o których już wspominałem, na pokładzie mamy także nawigację, sprzęt audio, łączność z telefonem i interkomem. Wszystkim wtedy sterujemy z poziomu multimediów motocykla. Dostajemy oczywiście grzane manetki, grzaną kanapę kierowcy i pasażera. Mamy tempomat, elektryczną szybę, komplet trzech kufrów. W centralnym dostajemy dodatkowo gniazdo U S B. Wszystkim sterujemy z poziomu siedmiocalowego wyświetlacza, który został wkomponowany w tę dużą deskę rozdzielczą, gdzie znalazło się też miejsce dla analogowych zegarów, a także mniejszych wyświetlaczy wskazujących przebiegi, ciśnienie opon, wbity bieg, tryby jazdy i inne parametry jak temperatura otoczenia czy cieczy chłodzącej. To jednak, czego mi brakuje w tym wyświetlaczu, w tym kokpicie, to cyfrowe wskazanie prędkości. Ten analogowy prędkościomierz jest co prawda no, całkiem czytelny, jednak no, motocykle dzisiaj przyzwyczajają nas do tego, że dając nawet analogowy prędkościomierz, ta prędkość z dokładnością do jednego kilometra na godzinę no, powtórzona jest też gdzieś elektronicznie. Tego tutaj nie ma.
To, na co czasami narzekałem w kontekście motocykli od Hondy, czyli sterowanie tymi wszystkimi funkcjami, ta mnogość przycisków. Tutaj mamy ich jakby jeszcze więcej, bo poza znanymi choćby z Afryki Twin manetkami, mamy jeszcze dodatkowy panel sterowania umieszczony pod wyświetlaczem. I o ile w przypadku innych motocykli zawsze narzekałem na tą mnogość przycisków, na tą małą ergonomię sterowania, to uważam, że tutaj w Goldwingu jakoś mi to nie przeszkadza, ponieważ i tak jadę tym motocyklem bardzo długo, bardzo daleko i mam zwykle dużo czasu, aby na spokojnie wszystkie funkcje sobie znaleźć. Z takich rzeczy dość przydatną informacją jest otwarcie wlewu paliwa. Odebrałem testówkę z pełnym bakiem, po zrobieniu jakichś trzystu pięćdziesięciu kilometrów, no wypadałoby zatankować. Podjechałem na stację i klops. Nie wiem, jak otworzyć wlew, włączam, wyłączam, ciągnę, naciskam, kompletnie nic. Okazuje się, że no, nie wiedząc, trzeba trochę poszukać. Pod prawym kolanem mamy niewielki schowek na telefon czy na portfel, a w nim umieszczony przycisk do otwarcia klapki wlewu paliwa. Rozwiązanie kompletnie nieintuicyjne, ale jakież goldwingowe. Z wyposażenia, o czym nie wspomniałem wcześniej, dostajemy także, nazwijmy to, funkcję pełzania, to znaczy powolnej jazdy do przodu i do tyłu z wykorzystaniem napędu elektrycznego. Robimy to na odpalonym motocyklu, wykorzystując przyciski, które w czasie jazdy służą nam do manualnej zmiany biegów. Uważam, że w motocyklu o tej masie jest to rozwiązanie konieczne. Cena Goldwinga wyjściowo w modelu bez dopisku Tour zaczyna się od niecałych stu trzydziestu tysięcy, lecz wersja taka jak nasza testówka to już katalogowo niemalże sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Konkurencja to inne duże topowe motocykle turystyczne, K tysiąc sześćset od B M W, a także choćby Challenger czy Roadmaster ze stajni Indiana, którymi swoją drogą już w najbliższym czasie będę miał okazję pojeździć. W porównaniu do K tysiąc sześćset Goldwing wydaje mi się nieco bardziej komfortowy, szczególnie na słabszej nawierzchni lepiej wybiera te mniejsze nierówności. B M W natomiast będzie chyba nieco lepiej się prowadzić, będzie nieco dynamiczniejsze. Specyfika silnika w obu tych motocyklach jest nieco inna. Boxer Goldwinga ma dużo więcej mocy i momentu już od samego dołu. Rzędowa szóstka B M W natomiast uzyskuje moc i moment bardzo liniowo od samego dołu i aby uzyskać dużą dynamikę, trzeba będzie trzymać znacznie wyższe obroty. Cena tych motocykli jest raczej zbliżona, a jeśli chodzi o specyfikę, to z motocyklami Indiana będę mógł porównać ją już niedługo.
Dla kogo jest więc ten motocykl? Z pewnością przypadnie do gustu motocyklowym turystom, którzy planują przemierzać długie i bardzo długie trasy autostradą. Motocykl dla osób ceniących sobie przede wszystkim komfort i stawiających go ponad inne cechy, za które lubimy motocykle. Nie będzie aż tak uniwersalny jak popularne dziś motocykle Adventure, bo masa Goldwinga, jego gabaryt jest to jeszcze półka wyżej. Trzeba być tego świadomym, lecz jednocześnie nie bałbym się Goldwinga, patrząc na jego dane katalogowe, bo ten prowadzi się naprawdę lekko i uważam, że każdy średnio doświadczony motocyklista z powodzeniem mógłby jechać nim w trasę. Podsumowując, muszę przyznać, że jazda Goldwingiem to czysta przyjemność. Trzeba jednak być świadomym, że użytkowanie tego motocykla na co dzień no, wymaga pewnych wyrzeczeń. Jest to zdecydowanie sprzęt dla świadomego klienta. Kupujący musi być świadomy masy tego motocykla, jego gabarytu, sposobu prowadzenia czy specyfiki silnika i tej automatycznej skrzyni biegów. Wielu uważa, że to ociężały sprzęt nie nadający się do jazdy po zakrętach. Ma oczywiście swoje ograniczenia, muszę jednak tego typu malkontentów wyprowadzić z błędu, bo mimo dużej masy, tak jak wspomniałem, motocykl jest naprawdę dynamiczny, dobrze przyspiesza, a przy odrobinie doświadczenia także na zakrętach można zostawić w tyle nie jeden dużo lżejszy motocykl sportowo-turystyczny. Potrafi też dać dużo frajdy z jazdy, szczególnie gdy uświadomimy sobie, że w długiej trasie jedziemy na najlepiej nadającym się do tego typu jazdy motocyklu, jaki moglibyśmy kupić. Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw Waszej opinii na temat tego motocykla. Jestem ciekaw, co Wy o nim sądzicie. Dajcie też znać, czy chcielibyście na Goldwingu czy innym tego typu motocyklu pojechać na jakiś dłuższy wakacyjny wyjazd. Ja kończę swoją tygodniową przygodę z tym motocyklem, już jutro muszę go oddać i powiem Wam szczerze, że trochę żałuję, bo chętnie jeszcze Goldwingiem bym pojeździł.